Czy ty komuś nałożyłeś bana, kto um, ostatnio?
Powiem ci, kiedy wyskoczyć. Komu? Nie.
Alikanow.
Czemu miałbym Ali <laughs> nakładać bana?
Bo mi na O B S-ie wyświetla się wspólne informacje o banach ograniczony. Narzucono ban na kanale doktor Alikanow. Siemka, rzucam lura i słucham u doktora.
Ona ma moda u mnie. <laughs> Nie wiem, jak ma bana mieć.
<laughs> No serio, mogę ci później wystrz-, robię print screena i później ci po-, podeślę.
<unintelligible> Okej. <chuckles>
Okej, czekaj. O, ty to ja tu nie skaczę, tylko się respię gdzieś.
Dobra.
Ty.
W razie co, y, shiftem sprintujesz, kontrolem się ślizgasz, spacją skaczesz.
Jak mi tu laguje?
<chuckles>
Co tu się dzieje? Aha, co to było?
Laguje ci?
To czy jak...
Aktualnie przeszliśmy do gry, więc aktualnie może być różnie.
Aha.
Zaznaczam miejscówkę. Teraz powinieneś widzieć na mapie taki znacznik niebieski.
Widzę tylko taką kreskę, linię.
Po lewej stronie.
Po lewej?
No.
Dobra.
Naciśnij spację, no i dawaj, dawaj za mną prosto, jak mnie widzisz na mapie. W lewą stronę, w lewą, lewo, lewo.
A, widzę cię. No.
Widzisz, no?
No, widzę, widzę.
To jestem ja i tam widzisz ten znacznik, nie?
A, teraz widzę go, dobra. Już wiem.
Więc staramy się tam polecieć. I wylądować mniej więcej w tamtych okolicach.
Ale mam takie lagi jakieś.
Ali się pozdrawia w ogóle.
Dziękuję.
Mocno się laguje?
E, tak, nadam ci za chwilę. No, tak mi, tak lekko ci nie.
Może jak wylądujesz, to będzie okej w sumie.
E, albo będę musiał coś zmienić w ustawieniach.
Mhm.
Bo w sumie coś mi tam trąbiło, że muszę zaktualizować jakiś sterownik z tej, z Nvidii.
W razie co? Mhm.
Ale pobrałem go, ale jeszcze nie zainstalowałem.
<chuckles> Postaraj się po prostu wylądować mniej więcej tam, gdzie ja jestem.
Tak jestem.
Ja już zdobyłem jakąś broń i postaram się, wiesz, dobiec do ciebie.
A, ja wolnałem sobie... A ja niszczę wszystko, co napotkałem na drodze.
Dobra, tu nic nie ma w sumie.
O.
Nie mam żadnej broni aktualnie.
Okej. Ja też nie.
<laughs> Więc to jest mały problem.
Nie mam pojęcia.
Dobra, mam, mam jakąkolwiek strzelbę. W razie co zaraz do ciebie przyjdę.
A, w ogóle... O, ja też... Ja mam, ja mam pistolet jakiś. Okej. W sensie Famasa mam.
Mhm.
Okej.
Na tab sobie wchodzisz w razie co w ekwipunek.
Okej, widzę.
I tam możesz sobie, wiesz, myszką wszystko przełączać, włączać, co tam, wiesz, potrzebujesz.
Ja tu gram w Minecrafta, drzewo niszczę.
<chuckles> Możesz sobie ścinać właśnie, nie można budować niestety, ale no.
<laughs>
To nie jest ten tryb.
No. Coś tu mam, jakieś skrzyneczki. A.
Dobra. Idę do ciebie. Nie przejmuj się.
Okej. To mam jakiś kawałek metalu, co to jest? Modyfikacja pojazdu.
Lecę do ciebie. E, to jest coś takiego, co możesz sobie dodać do pojazdu i to jest taki jakby taran, ale tak jakby wiesz, nie jest jakoś super ważne.
Aha.
Najważniejsze, chodź do mnie, za tobą jestem. Weź sobie to, strzelbę zieloną, może ci się przydać.
Ja mam e, zielonego Famasa, jakby co?
Ale wiesz, zawsze jest warto mieć na przykład strzelbę, jakiegoś właśnie karabin, jakiś taki pistolet maszynowy, wiesz, kilka rzeczy, nie?
Aha. Okej.
Możesz sobie wziąć to i wypić. Lewym przyciskiem myszy, jak to weźmiesz do, wiesz, do łapki. Wtedy ci się tarcza, tarcza odnowi.
Okej. Ale chyba na razie nie potrzebuję, bo mam full.
Właśnie masz zero tarczy. Masz sto procent H P, ale zero tarczy.
A.
Jak spojrzysz na mnie, to widzisz, no.
A, dobra. Czekaj, jak to, to pije? Aha, tak to pije, dobra.
No, nie możesz się ruszać i jeszcze raz się napij.
Mm. W zasadzie bardziej wolałem sobie to na ryj niż...
To są... <laughs> O, i teraz masz full, ty mi już nie odnowisz sobie więcej, nie?
Mhm.
Tutaj goście się strzelają, więc możemy w sumie pójść się postrzelać z nimi.
Albo poczekać, aż się wystrzelają.
Jak chcemy. Oj tam, zawsze największa zabawa jest, wiesz, nawalają się z nimi. A że nawalają się tak blisko,
Może tylko jeszcze fajnie by byłoby ich widzieć.
są tu przy mnie centralnie. Jeden leży. Drugi gdzieś tu lata w okolicy. Tutaj jest, za tym domkiem. Dobra, leży. No i tak się rozwiązuje problem ogółem w Fortnite. <laughs>
Ty, tu jest jakieś leczonko, potrzebujesz?
Nie, mam full luzik. Te bandaże ci odnawiają do siedemdziesięciu pięciu H P ogółem. Jakbyś stracił. Gdzieś tutaj jest skrzynka, bo ją słyszę. Ale nie wiem gdzie.
E, ja ją widzę, widzę ją. Tu jest na górze, no, z tej strony.
Tak, spadłem. <laughs> Gdzieś tutaj jest ogółem, nie?
Mam jakiś niebieski... Coś, nie wiem co to jest.
E, tutaj koleś łazi nad nami. Znaczy tam do ciebie gdzieś idzie, bo ja jestem trochę niżej. Ale idę do ciebie. Oberwał. Za tym budynkiem gdzieś jest.
Czekaj, bo w ogóle nie wiem czemu, co się stało z moją e, br e, bronią, zamienia się w kapustę. Jedna z moich broni.
What? Ej, to ty jesteś. Gdzie jest ten koleś? A tutaj jest, dobra, w wodzie.
Nie mam pojęcia.
Dobra, leży.
Nawala do mnie kolejny. Dwóch jest. Ja mam amunicji. Fuck. Nice, dobrze. <laughs> Pobiłeś go.
Yy.
Możesz wielu rzeczy nie rozumieć, tak jakby wiesz, to jest gra, w której, którą ogarniasz naprawdę, bo wiesz.
Okej. Co z tą kapustą się robi?
E, możesz się ją leczyć, ale ty ją chyba po prostu podniosłeś, jak miałeś broń jakąś.
Ja mam... Tak, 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 ale...
No, więc dlatego miałeś kapustę.
Dobra. Tylko właśnie nie wiem, co się stało z moją bronią.
Musiałeś ją podnieść, wiesz, w sensie tą kapustę i wtedy ci broń upuściło.
A, jest.
No. Jak masz full miejsca w ekwipunku, to jak coś podniesiesz i jak to wiesz, zajmie ci miejsce w E Q, to ci zamienia zamiast tego.
Widzę, widzę, widzę. Dobra, ile w ogóle jeszcze ich zostało?
Eee, w pięćdziesięciu czterech.
Tu masz duże, duże coś, jak chcesz, w sensie pewnie jakaś miksturka duża.
<laughs> O! Ta duża potka regeneruje ci pięćdziesiąt H P, pięćdziesiąt jakby potki i ona ci regeneruje, widzisz, teraz mam sto, nie?
To ja też się napiję.
No, wypij sobie. Nawalają się gdzieś tam, ale to tam wywalone, daleko od nas.
Mm, dobra.
Dobra, przelutujmy sobie te budynki. Głównie w poszukiwaniu broni jakiejś.
Co, co to jest?
Tu jest skrzynka jakaś nad nami.
Słoik ze śmietnikami.
Karabin szturmowy Redeye.
Przed nami?
Tutaj masz często skrzynki ukryte na przykład, wiesz, pod tobą, nad tobą i tym podobne, nie?
Mhm.
Że zobacz, wejdziesz tutaj i tutaj są na przykład na tym, nie? Możesz na przykład rozwalić to i wiesz.
Aha. Co to jest za granat ręczny?
O kurde, ty, bo <laughs> chodź, chodź za mną strefa. <laughs> No właśnie, tutaj oczywiście jak w każdym Battle Royale ma strefę, która się goni i która zadaje ci H P niestety.
Dobra. Dobra.
Mogę sobie zużyć apteczkę.
Szkoda, że nie zdążyłem podnieść tego granatu. Gdzie ty jesteś?
Stała. Czekaj, zużyłam sobie apteczkę na trzy H P.
A.
To brzmi jak bezsens, ale uwierz mi, że trzy H P w tej grze sporo zmienia. <laughs> Dobra, dawaj za mną.
Okej.
Polecimy sobie polutować gdzieś.
Ale fajnie skacze.
Chociaż tutaj się nawalają.
Mm.
I tutaj są skrzynki jeszcze, nie? Na przykład tutaj jest o, na łóżku.
Tu jest jakaś broń.
O, chodź do mnie.
Taka niebieska.
Albo stój, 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 czekaj. O, podwiększyłem się, dobra.
Ja miałem pięć H P dopiero skaszenione, że tak powiem.
Wiem, ale to sporo zmienia, powiem ci, jak walczysz z innymi graczami, nie?
Okej.
W sensie pięć H P może zaważyć o wszystkim.
A gdzie masz... Aha, a gdzie jest informacja, ilu zostało? A, dobra, widzę, trzydzieści.
E, nad, pod mapą. Masz czterdzieści sześć, nie?
Pod mapą? A, pięciu, dobra, widzę.
To liczy razem z nami. Kolejne masz swoje kile, a kolejne masz chyba kile jakby drużyny albo asysty, nie wiem.
Jaki wóz jest? Ja mam jednego killa.
No to git.
Tego, co yy, kilofem zaczekałem.
<laughs> Zajebiście.
Jakiś poziom drugi wbiłem.
No to jest poziom karnetu, więc wiesz. Powoli sobie nabijasz, powoli odblokowujesz powiedzmy różne postacie, różne jakieś skiny. Co to jest? Sokół zwiadowczy. Ej, pierwszy raz to widzę. Ja nie jestem jakimś speksem w tę grę, więc jakby wiesz.
Dobra, dobra.
<laughs> Nie wiem. Wow! Ty stary, mam drona! Takiego drona, którego sobie normalnie puszczam i latam nim. Ej, ale zajebiste to jest.
Nice.
Nie wiem, kiedy to dodali, ale podoba mi się to.
Tu jest trochę...
O, i wrócił.
Ty, jakiś granat impulsowy.
What the fuck?
Biorę.
Weź sobie na pewno tę dużą potkę, bo ci się przyda, żeby...
Ale ja mam...
O, ktoś nawala do nas.
Ja mam...
Lecę na nich. Na niego raczej. Leży. Lepsza strzelba, dobra. Kolory ogółem tutaj mają znaczenie, na przykład szary jest najsłabszy, potem jest zielony, niebieski, chyba fioletowy i złoty, coś takiego.
To jest lepsze. No. Okej. Czekaj, gdzie ty...
Sam jesteś bot, Alex, zamknij się. <laughs> Zostaw moje marzenia. Oho, kolejny koleś. Dobra.
Ty go trafiłeś?
Tu masz na przykład niebieską strzelbę, więc ona będzie trochę lepsza.
Dobra. I tu ma chyba niebieskiego Famasa, czy mi się wydaje? A nie, szarego. Y.
Szarego, no. Dobra, chodźmy do strefy. Tam na mapie widzisz, to fioletowe to jest strefa, która, wiesz, zadaje ci obrażenia. Ta biała linia to jest najkrótsza droga do strefy, nie?
Jaka biała? Aha, tu, dobra.
I ogółem to kółko białe to jest strefa, więc miejsce, w którym jesteś bezpieczny, dopóki powiedzmy nowa się nie zrobi.
Dobra.
I często w forcie, jak zobacz, na przykład wyjdziesz tutaj, słyszysz skrzynkę, która gdzieś tutaj jest, to ona najczęściej jest powiedzmy nad tobą, nie?
Czekaj, bo... Najlepsze jest to, że ja jej nie słyszę.
A nie widzisz to dźwięku takiego? W sensie, wiesz...
E, widzę jakieś dźwięki, ale jeszcze nie zwracam na nie kompletnie żadnej uwagi.
A. <laughs>
Co to jest?
Też na przykład jak bijesz ściany, to ci się poka- pokazują takie kółka jakby.
Zwykłe...
Jak w nie trafisz, to większe obrażenia zadajesz.
Aha. To to oznaczają te kółka.
Więc łatwiej to jest rozwalić coś, no. Tylko powiedzmy, rozwalanie ścian teraz nie ma sensu, to ma sens jak gramy na budowaniu, nie? Bo wtedy możesz za te surowce zbierane budować ściany.
Co to jest fontanna obfitości?
To się leczy i dodaje tarczy, jak sobie rzucisz. Możesz nawet rzucić w nas, tylko teraz to nam nic nie da, bo jesteśmy full.
No.
Jak rzucisz ten w nas, to wiesz, to nam zregeneruje.
To ten granat zostawię, bo to nie ma sensu chyba, co?
No, no, no. Dawaj do strefy biegniemy.
A, bo my znowu jesteśmy... A nie, dobra, nie jesteśmy.
Mamy jeszcze tam, masz ten timer, nie? Za pięćdziesiąt jeden sekund teraz ruszy strefa. I musimy, wiesz, najlepiej dostać się tam, żeby przeżyć. Mamy auto na przykład, możemy autko wziąć.
Wow. Co to za lama biegnie?
I mamy na przykład lamę. <laughs> To jest lama, ona drobi jakąś tam amunicję i tym podobne. Nie musisz do niej strzelać. Ona po prostu ucieka i wiesz, dropi amunicję. Jakieś tam duże potki na przykład, nie?
No, widzę.
Więc możemy za nią poganiać trochę. Dobra, zostawię ci resztę. Pozbieraj sobie ammo od niej. A ja przyjadę autkiem pod nas, żeby wiesz... Autko jest zajebiste. <laughs> O, skrzynkę mam, ty.
Dobra.
Nie, robię kulę śnieżną, chwila. Jak się zbiera tą skrzynkę? Halo?
Dobra, chyba tyle amunicji mi wystarczy.
Aha, tutaj jest.
Dobra, lecę do ciebie.
Dobra, dobra. Ja biorę autko, więc możesz wsiadać do mnie. <laughs> Chodź!
Nie! Nie, nie! <laughs>
<laughs> Chodź, Gremlinku.
Jak się tutaj... Jak się tam wsiada?
<laughs> Masz tam klawisz E albo F chyba. E chyba.
No co się za... Okej,
<laughs> Dobra, lecimy do strefy.
okay, dobra. A jak jestem w wozie, to mogę strzelać z wozu?
No, możesz prawym przyciskiem myszy chyba przytrzymać i wtedy będziesz tak wychylał.
<clears throat> A. Fakt. Nice. Zawsze chciałem tak zrobić.
<laughs> I R L.
Prawie jak w G T A.
Tam się nawalają, ale nie wiem, czy chcemy się nawalać z nimi.
Po co?
Możemy sobie jeździć po prostu.
Poziom trzeci zdobyłem. Nice.
Ej, tam jest jakiś N P C.
Eee, okej.
Korci mnie, żeby tam zjechać. <laughs> Szczególnie, że widzisz tą linkę przed nami, nią możesz się do góry i w dół spinać, nie?
Okay. Strefa ruszyła. No.
Tak po prostu zjeżdżać w razie co.
Dobra. Czyli co, lądujemy tam e, wozem?
<laughs> Kurki, korci. <laughs> To nam nic nie da, ale jesteśmy. E sobie przytrzymujesz, żeby wysiąść.
Ten typ to tam nam jakieś słabe rzeczy daje, ale co tam typowo. Tu masz na przykład pistolet maszynowy niebieski.
Ja mam z nim pogadać, czy co?
Możesz E na niego kliknąć i wtedy tam masz opcję jakby, nie? Że możesz na przykład kupić od niego coś albo coś.
Aha, okej, dobra.
Ale za samo pogadanie coś tam dostajesz, więc to się przydaje w sumie.
Dobra, tu jest lepszy wóz, chłop.
Tylko to jest akurat wóz do respienia. Na przykład jak ty byś umarł, jakbym zebrał twoją kartę, to tutaj mógłbym cię podnieść, nie?
O, skrzynkę mam.
No, otwórz sobie.
A, dobra.
Snajpera, u.
To wiesz, ja z niej nie skorzystam.
Dobra. Skoro tak mówisz.
Yy, modyfikator pojazdu tu jest.
<laughs>
Ty.
Możemy sobie wybrać to.
Tarcza strażnika, co to jest?
Właśnie nie wiem do końca jak to działa, nie używałem tego zbytnio.
Ej, czekaj, czemu ja dostałem jakieś zlecenie?
Ja to wybrałem. To nam jakby, wiesz, zaznacza wrogiego gracza w okolicy, którego mamy zabić i za to golda dostajemy. Dobra, chodź na razie do mnie.
Ty, kozacka, patrz jak to działa fajnie. Okej, okay, patrz.
No, to się broni przed pociskami, w razie co.
No.
Ja tego zbytnio nie używałem, ale wiesz.
A, ale dobra, bo to jest jakby czasowo. Jak się wjeżdża na górę? Halo?
Musisz poklikać na rączkę. Dawaj, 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 teraz.
Aha.
O, widzisz? Tylko strefa tu jest, więc musimy biec za mną. <laughs>
Jak zwykle, jak chcesz mnie zabić.
Uleczę się, proszę. Nie narzekaj.
Dobra. Ja? Nie narzekać? Proszę cię.
O, jesteś full. O, what?
Ty!
O kurde, dobra, biorę to. <laughs>
Ty gnoju! Co to za skrzydło?
To jest bardzo fajna rzecz, która robi różne rzeczy, ale na razie tego nie pojmiesz, więc ja to wezmę.
Jaki jas!
Zostało ogółem pięciu wrogów. Więc wiesz, więc się powiedzmy postarajmy skupić. Gdzieś tutaj się nawalają, w tym budynku.
Git. Widzę ich tu na dole są. Mogę jakoś pingować?
Znakajmy się po prostu na nich, nie?
O. Już gdzieś pingowałem.
Mhm. Nawaliłem do jednego. Po czterdzieści osiem tarczy dostał.
A. Strzelanie do kibla?
<laughs> Zostaw kibel.
Proszę bardzo.
Zostaw Litoja. Nic ci nie zrobił. Nawalają się wszyscy w tym środku, a my po prostu czekamy na nich. Hop.
W sumie trochę teraz żałuję, że nie mam granatów.
No, przydałyby się. <laughs> Ja teraz zrobiłem trochę głupią rzecz.
O, widzę. A, to ty skoczyłeś tam.
No, wskoczyłem prosto do nich.
A ja właśnie chciałem do ciebie strzelać.
Nie no, luzik. <laughs> Nie musisz do mnie strzelać.
Ty, a jak się w ogóle przeładowuje? Czy to automatycznie?
Jeden koleś leży.
Widzę, zostało trzech. Schodzimy tam?
Dru- leżą, znaczy kolejny leży.
Wiem, widzę.
Możesz do mnie przyjść zawsze, przydasz się. Został jeden koleś, dawaj, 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 ty go zabijasz. Chodź tu.
Tylko trzeba go spotkać.
Ty, to jest twój kill. Tutaj do środka wchodzisz, tam na dół, po lewo chyba gdzieś.
Boże, ile tu rzeczy leży.
Słyszysz kroki? Z tej strony są kroki.
Nikt.
Nie widzisz ich?
E, a, takie białe.
No, leć do nich. Tam jest, tutaj jest. Wchodzi drzwiami. Dawaj go! Jest! Dobrze, Gremlin!
A, królewskie zwycięstwo.
Masz go!
Gremlin!
Zrobiłeś to.
Gremlin wchodzi do gry i od razu Essa wygrywa.
<laughs>